Safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Sonic Origins. Dokładnie tak, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku Quartz Quadrant Zone. Let's go aktualnie, let's go. Bierzemy sobie tarczę. Bad Future wziąłem, ponieważ my tam zaraz zejdziemy, o właśnie, ale z Pest i nie chciałem przypadkiem sobie jeszcze zastąpić Pest Bad Future, więc, znaczy no, Future po prostu, no ale tak, w tym przypadku jak najbardziej Bad Future to by było dalej. Nie tak, chciałem się cofnąć w lewo. Dobra, ale powinniśmy dać radę się rozpędzić, daliśmy radę. <laughs> Chciałem się odwrócić w lewo i uderzyć w sprężynę, ale z jakiegoś powodu nie nacisnąłem przycisku. <laughs> To tylko ja, okej? Okej. Uwielbiam muzykę tutaj. Pestu. Good shit. Not gonna lie. Ogólnie bardzo fajnie wygląda Quartz Quadrant Pest. Kurde, naturalnie bym powiedział. Och, serio. Ugh. Okej, musimy tutaj wspiąć, bo tam jest maszyna aktualnie. Okej, i dziękuję bardzo. Okej, najsik. Maszyna zniszczona. Można spierniczać aktualnie. <laughs> Pam, pam. Prawda, świetny motyw. Bardzo mi się podoba. W ogóle możecie napisać przy okazji, jak już mówimy o oście, jaki ost preferujecie w Sonicu C D? Amerykański czy japoński? Zakładam, że większość stwierdzi, że japoński, ale wiem, że są pojedyncze jednostki, które preferują amerykański, więc jestem ciekaw, jakie wy po prostu, jaki wy ost preferujecie. Och, naprawdę. Dobra. <laughs> Nie tędy droga. Okej, o, kwiatek. <laughs> No kurde, kwiatek. Okej, i special stage. To tło w tym poziomie jest takie śliczne. Sonic made a good future in Zone one. W ogóle, co miałem wam, moi drodzy, mówić? Przeszedłem już wszystkie misje w Sonicu Origins i muszę wam powiedzieć, że są bardzo spoko. Są nawet, o dziwo, momentami naprawdę trudne. E, naprawdę trudne. Pomimo tego, że Sonic dzisiaj, w dzisiejszych czasach nie jest znany sobie z trudności, tak muszę powiedzieć, że misje zostały wykonane pierwsza klasa i niektóre misje naprawdę dają w kość, więc kurde, szacuneczek, szacuneczek Sega aktualnie w tym przypadku, bo misje zostały zrobione moim zdaniem mistrzowsko. Jeśli trzeba coś powiedzieć dobrego, to na pewno należy wspomnieć o misjach w Sonic Origins, dokładnie tak. Okej, nie okej. Okej, najsik, ufiacz zniszczony i hono tu pajacu, nice. <laughs> To nie lubię special stage w Sonicu C D, są spoko. Nie powiem. Najsik. W sumie z tych wszystkich tutaj, z tych wszystkich klasyków Sonic jeden, Sonic dwa, Sonic C D i Sonic trzy and K są to moje drugie najulubieńsze z tych tutaj wszystkich. Sonica trzy and K są na pierwszym miejscu, Później po Sonicu C D mamy Sonic dwa i na samym szarym końcu Special Stages Sonica jeden. Dokładnie tak. <laughs> Okej, Quartz Quadrant, moi drodzy, Zone drugi. Let's go. Nie, rozpędza się. Okej, nice. Już myślałem, że stracimy pest, Boże święty. <laughs> O, tutaj znowu box jest przed sprężyną. Czemu oni to zmienili? Nie rozumiem. <laughs> Ach, nieważne. <laughs> Rozpędzamy się i przechodzimy w czasie, moi drodzy. Dokładnie tak. Okej. W ogóle jeszcze mi się teraz przypomniała temat muzeum w Sonicu Origins. Mianowicie na temat mu- części z muzyką w tym muzeum. Mianowicie z jakiegoś kurde powodu nawet muzykę w muzeum spierniczyli, rozumiecie to? Mianowicie jak macie traki z chociażby Knuckles Chaotix, to one się nie zgadzają. Mianowicie macie złe tytuły, na przykład chcecie sobie odpalić Durin to Summer i... Och, naprawdę. I macie jak byk napisane, że o, Durin to Summer, tymczasem odpala się motyw z Botanic Base. Like co? Już fani zdążyli naprawić ten syf. Ja naprawdę nie pytam. To tylko pokazuje, jak na szybcika robili niestety tą kolekcję i to jest smutne po prostu, ale prawdziwe. Jeszcze na temat Sonika trzy and K pewna rzecz wyszła, ale, ale ten... Znaczy się, mianowicie są pogło- znaczy pogłoski, no, w grze możecie za pomocą debug mode'a znaleźć niebieski pierścień z Knuckles Chaotix i później Sonic Mania oraz Mirage Saloon ukryty w plikach. Co tylko pokazuje, że najpewniej Sonic trzy and K było robione, yy, z, po prostu wzięli Sonic Manię i Sonic Manię przerobili na Sonic trzy and K, no bo Sonic Origins działa na identycznej, czyli piątej wersji yy, Retro Engine'u, tak jak Sonic Mania. I nic by nie było w tym złego, gdyby nie to, że właśnie zostały pozostałości po Manii i naprawdę to jest kolejny przykład na to, że po prostu pośpieszyli się z kolekcją i headcanon nie zdążył po prostu pousuwać pozostałości po Sonic Manii. E, auć, może powiem tylko w taki sposób. No niestety, to jest, to jest smutne, to jest naprawdę smutne, jak człowiek sobie pomyśli, że kolejna gra została po prostu siup, przyspieszona jak najszybciej, byleby po prostu wydać, bo to Sega. No ale no cóż, ja mogę wam niestety powiedzieć. A dokończając jeszcze temat muzeum e, właśnie z muzyką, to z kolei ponownie jeśli chodzi o Knuckles Chaotix, to z jakiegoś powodu jak macie motyw kredytów, czy może ktoś z was pozwolić mi się trafić? Poproszę, <laughs> dziękuję. E, Jak macie motyw kredytów, to z jakiegoś powodu nie leci on cały. Nie leci on cały w, w sound teście, w tym muzeum. Nie mam zielonego pojęcia dlaczego. Leci tylko malutka pewna część tegoż motywu. O mój Boże, o mój Boże, nie!
No serio? Dobra, jeszcze raz. O, dobra. Jestem lamerem w takim razie, skoro muszę odnawiać e, ten Special Stage z Sonica C D. Chlip, chlip to jest coś, co, czego nie musiałem robić, jak ogrywałem sam Anniversary Mode. Mode. No cóż, smutno mi teraz, no ale bywa i tak. E, dokładnie tak, więc to jest też tanie. No i w ogóle w muzeum nie leci muzyka żadna. Bo jak macie, wiecie, w głównym menu macie motyw z Sonic World z Sonic Jam, co jest bardzo miłe nawiązanie do Sonic Jamu. Naprawdę on skręcił aktualnie w takim głupim momencie. To było miłe. Ponownie, kuźwa, kolejny. Ech. No, to w muzeum nie leci żadna muzyka. W ogóle. Nawet nie leci ten motyw z Sonic World właśnie. W ogóle ten motyw z Sonic World leci... Powinien lecieć tylko w głównym menu, a nie też w pojedynczych, pomniejszych menusach, a to się dzieje, niestety. W muzeum, mówię, nie leci nic. Po prostu miałem nadzieję, że będzie więcej remixów a la Sonic Mega Collection plus Sonic Gems Collection. Dobra, mamy sześć timestone'ów, więc na razie przerywamy ze, time, ze timestone'ami i powrócimy z ostatnim special stage'em w Metallic Madness Zone akcie drugim, tak jak już wspominałem. E, dokładnie tak, więc na razie koniec i o, ten świetny motyw, let's go. Oh boy, oh boy. Uwielbiam. Dokładnie tak, więc e, no niestety nie ma remixów jakichś wielce świetnych, w ogóle nie ma remixów, to nie ma żadnych nowych muzyczek, też w sound teście w niczym, co jest naprawdę smutne, bym powiedział. Pod tym względem nie popisali się kompletnie Sonic Origins i pod tym względem mogę ze spokojem, z ręką na sercu powiedzieć, że Mega Collection, Mega Collection Plus i Gems Collection są po prostu lepsze. Okej, ponownie I Q trzysta robotnik. Widzicie, to jest spoko pomysł czy coś. Tutaj mamy kolce, tutaj mamy e, tą taśmę, tak, ładnie, pięknie, przez którą nie możemy dobiec, ale z jakiegoś powodu robotnik postawił tą, to, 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 to swój, ten swój kokpit, powiedzmy, na tej taśmie, przez co <laughs> on się zaczyna psuć, widzicie, on tutaj się denerwuje, biedaczek. E, no, no brawo robotnik, tak, tutaj nie zadamy... Halo? Dziękuję. <laughs> Nie zadamy ani, ani jednego hita robotnikowi, bo on sam się pokonał tutaj. E, więc e, brawo pajacu. Sonic made a good future in Zone three. Nice. Najsik, najsik. Okej, for a win. Okej, o Boże. <laughs> W następnym odcinku, moi drodzy, Wacky Workbench, najgorszy poziom z Sonica C D. Tak więc dzięki wam, moi drodzy, za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się on podobał i do zobaczenia do następnych odcinków. See ya!